O Jezu, ale się nie wyspałem. Boże, wszystko mnie boli. Ała, zakwasy mam. Jezu, to już jest ranek. Boże, abym się jeszcze pospał z chęcią. No cóż, dobra, wstanę sobie. A, Jezu, jestem śpiący strasznie, ale dobra, trudno. Zajrzymy, co jest w skrzynce, a w, książka jakaś, zobaczmy, co to jest w ogóle. Przeczytajmy sobie. AjPat, nagraj film z mineplay kropka p l, a w zamian dostaniesz dużo lajków i wyświetleń. Hmm. No w sumie, czemu by nie nagrać? W sumie dzisiaj i tak nie mam nic do roboty. To co, no, najpierw zobaczmy, jaka jest w ogóle pogoda na dworze. No w sumie git jest pogoda, jest ładnie, słońce świeci, no to w sumie czemu by nie, w ogóle to się ma owca.
Siemaneczko!
Dobra, no to ruszamy w przygodę. Dobra, widzowie, ej, jesteśmy już na Mineplayu, dobra, ale to szybko nas przeteleportowało. Ej, dobra, no w sumie z czego byśmy mogli nagrać? No w sumie, widzowie, jakbym miał, jakbym miał wybierać, no to sobie zagramy chyba w Bed Wars. No i co, no ja już zapraszam was do oglądania. Dobra, widzowie, ogółem to już pierwsza arenka wystartowana, jesteśmy białymi, a obok nas jest szary. W ogóle, widzowie, to możecie zostawić suba oraz łapkę w górę na tym kanale, żeby być na bieżąco z następnymi materiałami. No i też w ogóle pod tym filmem możecie zostawić tak czterdzieści łapeczek w górę i będzie serio kozacko. No i przejdziemy teraz może do obudowywania, do obudowy beda, więc sobie kupimy beton, ok. Pójdziemy sobie do góry, obudujemy łóżeczko, dobra. Yy. O, coś takiego, dobra. Łóżko budowane, teraz sobie pójdziemy po wełnę, pójdziemy na typa. No i tak będzie wyglądała mniej więcej cała taka arena. Jezu, chłop jakieś łóżko obudował, Boże. W ogóle, widzowie, to możecie pisać w komentarzach, co chcecie dostać na święta. I no, w sumie poczytałbym sobie takie komentarze, bo czemu by nie. No i dobra, trzeba się skupić, widzowie. Zniszczymy mu to łóżko. Yy, tutaj postawimy T N T, o, okej. Okay. Nice. Dobra, szary nie ma łóżka. Teraz, o, szary, siemak. No nie, aha, żelazny miecz, naprawdę. Dobra, oni tutaj się klepią. W sumie skorzystałbym z okazji. No dobra, sklepiemy go teraz. Ej, no, szary, co, co ty próbujesz, hopę. Lecisz. Poleciał, dobra. I teraz chyba będzie różowy do nas szedł. E, będzie szedł? Czy tak idzie? Dobra, wojdujemy, widzowie. Idzie do nas, czy nie idzie? Wait, sobie uporządkuję ekwipunek, dobra. E, zobaczmy, idzie, czy nie idzie? Chyba że go minąłem. A nie, dobra, on tam jest. No to idziemy, widzowie. Nie tracimy czasu. Dobra, jesteś klepany w tym momencie, gościu. Nara.
No i... Mm, chłop pcha się wdziąsło, idziemy na niego, widzowie. No i nie gadaj, że będzie kolumnę budował. Jaki żal. Dobra, widzowie, schodkami się podbudujemy do niego, chyba że zaraz na mnie wskoczy. Mm, zbierzemy sobie jego ity. Dobra. Fireballca, aha, lag. No nie, widzowie. Czy wywali Mineplaya? A nie, dobra, uff. No dobra, nie mamy beda, życie. Teraz się może cofniemy. Spróbujemy go sklepać przede wszystkim. Został jeszcze zielony, a reszta nie ma łóżka, co jest to nieźle. O, zielony nie ma łóżka, o wow. No to też nikogo nie ma. Mm. Dobra, widzowie. Jesteśmy już festu zbrojeni w sumie. Ej, przydał, przydałby nam się prot i sharp w sumie. Bo tak bez niczego, bez żadnych upgrade'ów chodzimy. No lipnie trochę. Wiem, poczekamy z te osiem sekund na cztery diaksy i będzie gites. Tak, on tam jest. Jezu, on ma prota. O. Dobra. Jemy to. Ej, w sumie zaraz takie potężne kółko zaliczymy. O nie, on idzie, on idzie na środek. Dobra, trzeba go sklepać jak najprędzej, widzowie. Siema. Nara. Dobra, klepiemy go. Uda się? Uda. Dobra, i zostaliśmy sam na sam z Aquą. Wiecie co, widzowie? Zbierze, zbierzemy sobie emeraldy, wymaksujemy się. Gościu nie będzie miał z nami totalnie szans. Dobra, no to prota kupujemy, kopacza, trapy sobie kupimy. No i kupujemy przede wszystkim zbrojkę i kupujemy poteczki, potunie. O dobra, ty, jednak nie. Chodź się pić, nara.